No cóż, kolejne zwycięstwo, cieszymy się bardzo, bo ten mecz dzisiejszy był naprawdę mega ważny w kontekście tych meczów, które i wyników, które padły w tych meczach. Mówiliśmy sobie, że wygrywając dzisiaj robimy milowy krok. Trzeba będzie jeszcze w piątek dostawić następny, być może ostatni mecz. No, specyficzny i bardzo trudny. Widać było po chłopakach, że jednak te trudy meczu w Łęcznej odczuwaliśmy w pierwszej połowie. Ta gra nam się skleiła tak średnio, ale zagraliśmy bardzo mądrze, konsekwentnie w drugiej połowie, czekając na swoje sytuacje. Mówiliśmy sobie w przerwie w szatni, żebyśmy grali cierpliwie, konsekwentnie i na pewno coś spadnie, więc cieszę się z mądrości chłopaków, cieszę się z tego zwycięstwa i czekamy na piątek, na koronę.
Dziękuję bardzo. Czekam na Państwa pytania. Proszę bardzo.
To ja, panie trenerze, widzieliśmy jakby dwie Cracowie, nie? Czy to rzeczywiście ta pierwsza połowa to tak, to zmęczenie po meczu z Łęczną jeszcze tak wychodziło z zespołu, ale w drugiej połowie drużyna pokazała wigor i przez 10 minut dynamikę, więc czy to takie były może założenia taktyczne, bo tu koledzy mówią, że ja się nie zgadzam, że takie były założenia taktyczne, ale to pana proszę o odpowiedź.
No teraz to można dorobić już książkę do tego, jakie były założenia taktyczne. Natomiast Kazimierz Górski mawiał, że mecz trwa dwie połowy, więc ja bym się wstrzymał z oceną Cracovii w tych meczach do końca, do 90 minuty, bo my po raz kolejny pokazujemy, że w drugiej połowie coraz lepiej wyglądamy i można powiedzieć, że się rozkręcamy. Pierwsza połowa była trudna, no nie tylko było zmęczenie meczem w Łęcznej, bez przesady, no przecież nie możemy tak mówić, natomiast Zawisza to nie jest przypadkowy zespół, oni tutaj nie przyjechali się położyć, tylko grali naprawdę o życie, więc to oni nam poprzeczkę bardzo wysoko podnieśli i ja sobie zdawałem z tego sprawę, że ten mecz będzie ciężki. Natomiast druga połowa pokazała, że drzemią w nas duże możliwości, szczególnie jeśli chodzi o ofensywę. W obronie ta gra też wyglądała zdecydowanie lepiej, więc można powiedzieć, że mamy to, co chcieliśmy. Przede wszystkim w dniu dzisiejszym były ważne 3 punkty. Styl się mniej liczył, bo styl jest akurat w tym momencie najmniej ważny, natomiast liczy się dorobek punktowy, szczególnie przy tej szalonej formie ligi.
Rafał Nowak, teraz Pasy.pl. Panie trenerze, o dwie rzeczy chciałem zapytać. Pierwsza, która nie będzie bezpośrednio z tym meczem związana, tylko z pana doświadczeniami jako trenera w Ekstraklasie. Jest pan jednym z najbardziej doświadczonych. Kilka razy pan wracał. Czy któryś z tych powrotów był tak efektowny jak ten z Cracovią? No bo 5 spotkań, właściwie 4 zwycięstwa, 1 remis, praktycznie no, i kapitalna seria, to jakby jedno pytanie. To może najpierw na to zapytam, czy tak było już kiedyś.
Czy było już tak kiedyś w Wodzisławiu, bo tylko tam zaczęliśmy od 2 porażek, ale później była seria 7 zwycięstw z rzędu, utrzymanie w sytuacji beznadziejnej, więc można powiedzieć, że podobnie, natomiast No tutaj na razie rzeczywiście układa to się wszystko fajnie, no ale spokojnie. Jak to mawiał trener Probierz, podrzucali, podrzucali, złapać zapomnieli, więc ja cały czas twardo stąpam po ziemi. No. My się też kiedyś zatniemy. No. I wtedy jestem ciekaw pytań.
Tak. A drugie pytanie o ten schemat taktyczny. Właściwie Cracovia zagrała bardzo podobnie jak w poprzednim meczu. Wtedy w Łęcznej sami piłkarze Łęcznej podkreślali, że ich to kompletnie zaskoczyło, ta fałszywa dziewiątka Budziński. Tutaj zagraliśmy bardzo podobnie i czy nie ma pan wrażenia, że Zawisza jakby przeanalizował ten mecz wcześniejszy i tutaj wyszli troszeczkę inaczej na Cracovię?
No mam takie wrażenie, że ja sobie zdawałem z tego sprawę, że przeanalizują to, jak my gramy. My natomiast trochę w pierwszej połowie nie graliśmy tak, jak sobie zakładaliśmy. Za dużo graliśmy górnych piłek na Cetnarskiego, na Budzińskiego. To było zdane od początku na niepowodzenie. Gdybyśmy zaczęli grać tak jak w Łęcznej, szybciej od tyłu, szybszym, płaskim podaniem, być może szybciej byśmy zgubili Zawiszę, ale w drugiej połowie zaczęliśmy wreszcie robić to, co cały czas ćwiczymy, co cały czas trenujemy i to zaczęło wychodzić, więc zdaję sobie z tego sprawę, że przeciwnicy czytają zamiary, zresztą my też czytamy zamiary przeciwników. No ale na tym polega piłka nożna i cała mądrość, także trafiliśmy na godnego rywala.
Panie trenerze, chciałem zapytać o Erika Jędryszka. Pan tu chyba 2 tygodnie temu mówił, że ten zawodnik wkrótce odpali. I tak się stało. Jak pan do niego trafił? Co sprawiło, że on teraz już jest zawodnikiem bardzo ważnym Cracovii, a nie wypałem transferowym, jak go nazywano?
Ja myślę, że zależy, kto go nazywał niewypałem transferowym, bo ja myślę, że ci, którzy przyglądali się Cracovii bacznie codziennie na treningach, to myślę, że nikt takiego zdania, określenia o Erichu by nie użył, bo zawodnik, który ma ponad 200 występów w Bundeslidze, no nie może być niewypałem transferowym. Jemu może nie szło, ale Cracovii też wtedy nie szło. Natomiast wiadomo, on przychodził tutaj z takim CV, że pierwszym winnym i do wywiezienia na taczkach był właśnie Jędryszek. Dla mnie to jest niesprawiedliwe i dlatego ja go od początku broniłem, bo ten chłopak ma naprawdę ponadprzeciętne umiejętności na polską ligę, to potwierdza. Jest zawodnikiem, który w każdej chwili jest w stanie zmienić losy meczu, tak jak choćby dzisiaj, taką akcją. Więc jego umiejętności piłkarskie są naprawdę duże. Ja jestem przekonany, że on Cracovii da jeszcze bardzo dużo dobrego.
Panie trenerze, jeszcze jedno pytanie a propos końcówki sezonu. Wspomniał pan, że ten mecz w piątek może już właściwie rozstrzygnąć kwestię pozostania w Ekstraklasie. No i właściwie otwiera się perspektywa następnego sezonu. W czerwcu 8 piłkarzom z kadry pierwszej drużyny kończą się kontrakty. Czy miał pan już czas, żeby się zastanawiać nad tym, co dalej, jeśli chodzi o tych piłkarzy?
Praca idzie dwutorowo. Raz, że uporczywie walczymy o życie, czyli utrzymanie, a drugi raz, będąc optymistami, wierząc, że ta uporczywa walka o życie przyniesie efekt, próbujemy już budować zespół na przyszły sezon. Oczywiście rozmowy trwają, my już mamy jakieś pomysły, pewne decyzje niedługo zapadną, ale póki co my mamy jeszcze 4 mecze. Wszyscy mają być pod parą, tak jak mówię, wszyscy mają być gotowi do gry. Żadnych decyzji na razie i żadnych przecieków nie będzie.